Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Witam was w trzecim odcinku z gry Blood of the Werewolf. Okej, zaczynamy. Mam mikrofon włączony? Tak, mam, bo w poprzednim odcinku na początku nie włączyłem. Tak chyba z 5 minut było bez mikrofonu. No ale okej, lecimy, kontynuujemy. I tu będzie walka z bossem, bo właśnie w tym momencie, co zaraz zobaczycie, właśnie w tym, zakończyliśmy poprzedni odcinek. Znaczy, skończyliśmy misję, to jest kolejna misja, tak jakby, wow. Wcale taki trudny nie jest, ale... A, kapuję, rozumiem. Mam... Jak on będzie tak na mnie skakał, to mam pod nim przebiec. Jeszcze nie muszę, dawaj, dawaj. Aj. Chociaż nie, nawet silny jest. A mam teraz unikać, tak? A mam to zniszczyć. Spoko. Jest tam życie. Na razie mi tak za bardzo nie jest potrzebne. Albo wezmę. Wiatr! Piękny unik, tak, wiem. <laughs> O, znowu życie. To git. Ale dodał sobie skurczybyk jeden. A myślałem, że będzie tak ładnie, pięknie, super, świetnie. <laughs> Piękny skok. Aj, wziąłem życie, nie chciałem. Dobra. Już ma... No już do połowy dochodzimy. Powolutku. Dobra. To jak najszybciej trzeba zniszczyć, bo on sobie zaraz właśnie HP doda. O. Dobra. Trochę sobie dodał, ale nie za wiele. Okej. Ja już... Ojej! Ajajaj, oberwałem. Już sobie właśnie wziąłem strzały. Dobra. Na dół, na dół, skok. Aj, myślałem, że będzie pięknie. Ale spoko, nic się nie stało. Dobra, to jest łatwe do uniknięcia. Co to jest? Takiego jeszcze nie używał ciosu. No znowu, kurczę. Ale cały czas więcej mu kusimy. Cały czas. Znaczy cały czas ma mniej, bo dokładnie. Dobra. A życie, już wziąłem życie, ale nie wiem, czy warto było. A dobra, przyda się. Ajajaj. A udało się uniknąć. Spoko. O. Pięknie. Zaraz z nim wygramy, nie jest taki trudny. Szybko. Dobrze, udało nam się. O.
Hop, no. Jest dobrze. A chyba już będzie się leczył, no kurczę. Mało mu teraz skusiłem. Ale cóż. Dużo sobie to daje. Okej, już po nim ja też oberwałem troszeczkę. Ale nie za bardzo. Dobra. Hop. Ajajaj. Udało mu się tym razem. Życie sobie właśnie mogę wziąć, znaczy już wziąłem. Dobra, skok! Pięknie. Już prawie po nim. Chyba będzie się leczył. No kurczę, jaki typo. No ale cały czas ma mniej, to widać. Dokładnie. Dobra. Trochę źle, ale spoko. Będzie po nim, teraz będzie po nim. Teraz kończymy to. Koniec. <laughs> Chyba. Chyba tak. Albo jakaś kolejna forma. Ale nie, raczej nie. No i co?
Where is my child, Doctor?
O, filmik jakiś.
The prince, the Dark Prince has him.
What does he want with my son?
He wants only to keep peace.
I will give him the peace he so wishes for.
No. Fajnie, fajnie, fajnie.
Go home, Selena. This is no place for you.
Ciekawe, co to za typo.
His voice filled my head. His cold, lifeless words piercing into my mind, trying to weaken my resolve. I would not let it begin.
Selena. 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 Dobra. Biegnij, wilczko.
Nikolai is where he belongs, with his own kind.
O! Jakiś Dracula. Pewno to są bossy. Przyszłe bossy.
I told you that, but immortality is so much more.
Pewno z nimi będziemy walczyć niedługo. Pewnie tak.
Yes, thus you can be free, truly free, a freedom you've never known.
W sumie fajnie. <laughs> A tamten boss, co biliśmy przed chwilą, nazywał się Hyde. Hyde. Heidi. Hyde. Hyde było napisane. No, jak się czyta może? Hyde.
Perhaps we can continue this conversation when you're feeling more.
Coś w tym stylu. To niech będzie Dracula. <laughs> Dobra, jesteśmy tutaj, czyli zaraz... Ej, czemu się wraca? No nie wracaj się. No. Ła, ale daleko. No jesteśmy tutaj. Ech, chciałem jeszcze pokazać. A ciekawe, czy koniec jest tam na końcu tej mapki, czy jeszcze jest dalej. Bo jak nie ma więcej dalej, to już kończymy niedługo tą serię. Dokładnie.
Jesteśmy wilkołakiem. Spoko. No i fajnie, ile mamy? 132 aż i 10, ale i tak wszystkich nie zdobędę, to jest wiadome. Lecimy. O, już jestem dziewczyną. Wow. Znaczy gram dziewczyną. Dobra, sekundę. Kurczę, jakieś czaszki latają. O jać. Aha, to tu taki spryciarz. Wow, nawet silny. Czy tam to była chyba taka wiedźma bardziej. To powiedzmy silna. Dawaj, dawaj, dawaj! O, tak wystarczyło. Spoko! A tu coś mamy? Wow, jaki... Czekajcie. Najpierw nie tak chciałem. Pięknie. Nie, nie! Wow, nie zginąłem. O, jak fajnie. Spoko. Muszę się wracać, kurczę, telefon mi dzwoni, sekunda. Okej, jestem. Dobra, idziemy na górę. Bo właśnie przed chwilą spadłem stąd. I to chyba jest ten potwór, co czaszkami rzuca. Tak jest. Dobra. Możemy tutaj stać. Podwójny strzał. Ojej! Nie o to mi chodziło za bardzo, ale... Na szczęście zginął. Czy tam zginęło, to chyba taka wiedźma jest. Chyba tak. Dobra. Kolejny. Tak, wygląda na taką kościaną wiedźmę. Tak mi się chociaż wydaje. One mogą, te czaszki mogą nawet przez ściany przenikać. Spoko. Jesteśmy wilkołakiem. Co to za potwory? Jakieś kosmity. Kosmici. <laughs> Wow! Pojawiają się, to ja nie wiem wszystko. No co wy? Dwa życia mają? Dwa życia mają! Spoko. Hop. No, o serce. <laughs> A serce daje nam życie. Myślałem, że będzie jakiś... O, ładnie, ładnie. Od tyłu. Wow! Super. Czekam, czekam. Yeah, ale serce nam dropi. Ej, te serca nie dają mi życia. Dobra. No chyba nie. Pięknie. Ale ten niestety się pojawił. Szybko, szybko i zdążymy. Spoko. Co to? Wow, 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 wow. Spokojnie, kurczę. Jaki piękny skok.
Jakieś te... O, jest zapis, jest zapis. Jeszcze ani razu nie przegrałem. Nie, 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 nie. Pięknie. To było coś. Dobra. Szybko. Wiedźma. Na górę, na... Jest, udało się. Patrz, jak mało życia. Ile ty O, zginęła. Nie o to mi chodziło. Jaka zmyłka. No co ty przeżyłeś? Dobra, zginął. Ale naprawdę nie leci nam życie. Jakiś zapis by się przydał. O, jest zapis. Haha, świetnie. 3, 4 chciałem powiedzieć. Okej. Nie, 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 nie. Te potwory mają taką słabość, że nie mogą przerwać tych czaszek. Nie, właśnie. Dobra, mam tutaj życia troszeczkę. Z tej strony pójdę. Pięknie. Jak stoją do nas plecami, to są bardzo łatwe. Na strzał jednego. O. A tak to rzucają się. Dobra. Ej. Pojawiła się, czy tu była cały czas? Czy jej nie zniszczyłem, znaczy? Wcześniej. Dobra, chyba nie zniszczyłem. Nie no. O, dobra, ładnie. Jest, aj! Szybko, szybko muszę tutaj iść, szybko. Nie, jeszcze, dawaj. Jest, udało nam się. Po co ja tu szedłem? Chyba żeby zginąć. Tam jest życie! Nie, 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 nie. Dostałem. Jest. Tak, udało nam się je wziąć. Wow. Ja je zostawię w spokoju. One są strasznie silne. Niech lecą sobie na górę. No. Dobra, tu taki szybki... Jest! Udało nam się. Pięknie. Pięknie. Super. Jest zapis. Ładnie. <laughs> Hop! Pięknie! Cały czas mówię pięknie, ładnie, albo w sumie tak jest. Czyżby to nie było piękne pokonanie? To nie było akurat piękne. <laughs> Dobra. Hop, no, super. Tam, dobra, wezmę, a co tam, zawsze będzie więcej. Tylko pokonam je, tak pięknie. <laughs> No, okej, mamy zapis, gramy Seleną. Wow! Tą postacią ciężko ją pokonać te potwory, ale da się. No, da się. Wszystko da się zrobić. No prawie. Podwójny strzał. I unik, tak. Mhm.
Hop, haha. Nie doskoczę, nie, muszę jakoś stąd na przykład. Aj, spadłem. Tu nie wiem jak. A, bo tam wiatr wieje. Takie buty. Pięknie. Mamy. Zawsze to troszeczkę większy i daleki skok. Wow, wow. Wow. Aha, o to chodzi. No dobra, mam nadzieję, że gdzieś blisko. Tutaj, czy muszę ich pokonać, je pokonać jeszcze raz. Ale spoko, tylko dwa potworki. O. Trzy nawet. I biegniemy. <laughs> Okej. Dobra, muszę tutaj hamować. Teraz, jak teraz się nie uda, to zrobię takie cięcie z udaną akcją. No, można tak powiedzieć. O. Nie spodziewałaś się, że za plecami cię pokonam, pewnie. Na pewno. Dobra, jeszcze jeden. Jedna. Jeden, jeden potwór. Jedna wie... Ajajaj! Prawie we mnie wtrafiła. Czekaj. Lecimy, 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 czekamy. Kurczę, za szybko. No dobra. To ja zaraz tutaj pokażę wam taką udaną akcję. Okej, może teraz się uda. Zaraz wszystko zobacz się okaże. Dobra. Dobra, czekamy. Lecimy, czekamy. Lecimy. Okej, udało nam się. Przynajmniej tutaj. Może jakiś checkpoint czy coś w tym stylu. Mamy checkpointa, czyli fajnie. Okej. W sumie udało mi się to za tak jakby trzecim razem. Dwa razy pokazywałem wam, a już trzeci, no to był właśnie trzeci. Szybko, szybko, bo nie zdążę. Dawaj, dawaj! No, trochę za późno pobiegłem. Okej. Ale tu w sumie jest łatwiej. Łatwiej. Tu wiem, jak już to robić. No właśnie, dobra. Właśnie. Nic nie mówię, bo nie chcę tego popsuć. Okej, no i nam się udało. Chyba. Tak, mamy checkpoint, jakaś flaga. Wow, jestem wilkiem.
Dobra. Gincie, jak tak bardzo tego chcecie. No, jestem już Seleną. <laughs> Okej. Jest checkpoint. Wilk czy nie? Chyba nie. Nie? Też na dwa strzały padają. Tak najlepiej, bo tak szybko pójdę i tyle. Tu cały czas mam checkpointy i takie tam, no. Już chyba nie ma tego już chyba skończyłem te takie wilkowanie. <laughs> Okej. Dużo żyć mają te wiedźmy. Nie udało mi się wziąć. Okej, mamy. Co tu widzę jakieś dziwne... Aha, szybko, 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 dobra. Szybko, szybko, szybko. A mam się wrócić. Tak. Może jeszcze uda mi się. Mogę sobie tak podskakiwać przecież na tym. O. O. No. Wszystko ładnie jest. Dawaj, dawaj! Jest! Dawaj! Okej. Już jestem w miarę naprawdę daleko. Mamy zapis, mamy zapis. I co? Koniec? A, jestem wilkołakiem. Macie super cios. Okej. Nie w tą stronę. LOL. Wow. Widzicie to, co ja? Jakieś egipskie. Wow, lecimy do góry. Czy dostałem od dwóch naraz? Aj, ciężko unikać. Idę sobie stąd, będę tak sobie skakał i unikał. <laughs> No dobra, mogę mnie pokonać od razu. Od razu to zniszczę. Dobra, jeszcze tu jakaś była. A mogę najpierw... A nie, dobra. Wow, co to było? Bo nawet nie wiem, jak dostałem. Wilkołak ma tak jakby większy zasięg. Znaczy więcej widzi. Spoko.
Dobra. Ajajaj. A tu jest ta wiedźma. Okej, padła. Tam jest kolejna. Tu widzę już dźwignię. Ej! No kurczę. <laughs> Nie o to mi chodziło. Dobra, zostawię je w spokoju. Tu wezmę sobie życie, bo w sumie nie tak. Tylko niech we mnie zaatakują. A dobra, nieważne. Uciekać! Ale unik. Ej, czemu nie mogę tam wejść? Dawaj, dawaj, no gin! Dobra, zginęła. Dobra, niech będzie tak. Już powoli na górę dochodzimy. To zostawię w spokoju, to po prawej. Tak zaraz zginie. <laughs> Idę to chociaż pokonać. Bo się robi groźnie. Tak będę wszystkie zostawiał. No niektóre same popadają, bo ich dosięgnie te coś. Co nas jakby tak goni. Ojej! Jak cię popsułem. O, już mamy ten. Kolejny etap. Te są najgorsze. Znaczy nie, one nie są w ogóle trudne, tylko że tak latają. Trzeba tak właśnie długo je bić. O, chociaż nawet da się szybko. Ej, uderzył mnie. A, i trzeba takie zmyłki robić. Dobra, idę dalej. Wow. Mamy tutaj chociaż checkpointa. A, na drabinę. Jak spadnę, to od razu ginę. Na kolcach. Aha. To coś takiego. Spoko. Okej. Tutaj zapisu nie dostałem. W ogóle nie zbieram tych monetek, czy co to tam jest. Ale cóż. No w ogóle nie ma checkpointów. W sumie dosyć łatwe to jest, to nie muszą być. Bo jakby ktoś zbierał to wszystko, to byłoby dosyć ciężko.
Brawo ja, tak. Super. <laughs> Ale nie doskoczyło mi samo, to nie moja wina. Jestem tutaj. Dobra, widzimy się na górze. Dobra, jestem za etapem tego wielkiego, dalekiego skoku. Tam gdzie przegraliśmy, a tu mamy dalej to. Kurczę. Dawaj! Jest, dawaj, dawaj, dawaj! Jest, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 leć dalej! Ale dalekie skoki trzeba robić. Strasznie. Wow, mamy zapis. Spoko. Wow, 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 spokojnie, spokojnie, ja będę czekał. Ja powolutku to robię. Lepiej zrobić powoli i dobrze, niż nie wiadomo ile razy się męczyć. Tutaj jeszcze wolę poczekać. O, i teraz mogę biec. Dawaj. No, tutaj wystarczy dobrze, w dobrym momencie wystartuję. No i na pewno zdążę to przebiec. Na przykład teraz. No. Okej, mamy na górę. Niech to uderzy na dół, ja wezmę tą niebieską monetkę. O właśnie. Koniec misji? Nie. <laughs> Dosyć długie są te misje. Ojej! Szybko biegnij! Jest, zdążyłem, bo tam nawet nie wiedziałem, że by na mnie to spadło. Chyba misja wykonana, tak, wykonaliśmy misję. Ranga C. Dobrze, 13 minut. Kontynuujemy.
Dracula was wrong.
Okej, znowu te gadanie, jak co misję w sumie.
I want you to come back. I want you to live a full life, one filled with happiness. The vampire's world would not offer you that, no matter what he claimed. In his world, all were servile to him. Man and beast were little more than slaves to the prince, and I would not have that for you. And while I may pity those caught in his web, I would not allow them to stand in my way.
No. Wow, jesteśmy już daleko! Naprawdę daleko. The Tower, Tower. <laughs> No fajnie, będzie jakiś boss teraz czy nie? Pewnie nie. Nie, <laughs> nie ma. Pewno będzie potem jakiś. No, a więc okej. Ten odcinek już kończymy, bo już trochę trwa. Jak jeszcze bym zrobił tą misję, to byłoby bardzo długo. A więc dobra, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!